Witam z Tarapoto. Jednostka bytująca ze mną w tym pomieszczeniu. Na szczęście nie chrapała, albo ja byłam taka słaba. Pokażę, co dzieje się ze sprzętem od ciepła. Jestem mega zadowolona, że mam to biureczko. Patrzcie. Mówię, co tak wybambuszyło ten telefon? Widzicie? A dawałam go naprawić w Kolumbii. I chyba bateria poszła. Coś podobnego stało mi się z zegarkiem iPhone'a w Malezji. Bateria się rozścieka i wybrzusza. I myślę, że to jest powód. Fuck, ja go dałam naprawić. Rok temu w Kolumbii. Szlag mnie trafia. To jest mój zastępczy telefon. Ale na tym telefonie umiem użyć słuchawki, a na tym drugim tylko te Bluetooth i mi też padły. Dzisiaj będzie akcja próby naprawy tego albo znalezienia serwisu. Ogarniam i lecę na śniadanie. To znaczy, idę zrobić sobie śniadanie, bo nie mam śniadania. Wczoraj tu wyprałam i tak kiepsko schnie. <laughs> Wilgotność duża. Pokażę, co za oknem. Pan tam kopie. Wszędzie tu palą. Nie wiem, czy to nie śmieci też i palą. Wygląda jak w Afryce naprawdę. Przypomina mi się Tanzania z tymi drogami zakurzonymi. Co prawda są tutaj kontakty europejskie, do których wchodzą te wtyczki, ale patrzcie. One w ogóle nie trzymią. Widzicie? I tym nie naładujecie. Znaczy wylecą wam cięższe wtyczki. Dlatego warto zawsze mieć rozgałęźnik taki jak ten, bo komputera bym w życiu nie naładowała na tym. I tak jest nie tylko tu, bo w każdym gniazdku. Gniazdko przy łóżku. Patrzcie. Się w ogóle nie trzyma. Ta jeszcze, ale ta już w ogóle całkiem wypada i nic nie ładuje. Sprzęt sobie można tym bardzo szybko wykończyć. Sprawdzam serwis w Peru. Bateria wybuchła prawie. 200 soli pani chce za wymianę z nową baterią. Myślę, że to nie jest najgorsza cena. Coś takiego chyba płaciłam w Kolumbii. Zobaczę, porównam, powiem. I mówi, że pół godziny. I się śmiała. <laughs> Mówi, że eksplodowała bateria. Znaczy ona jeszcze nie eksplodowała. Ona się po prostu zaciążyła. Teraz wszędzie widzę serwis z naprawą. Aj, drugi już. A już dałam naprawić. A zamknięte, bo oni teraz mają przerwę. Ja mam nadzieję, że oni mają otwarte tam, gdzie dałam naprawić. Babka mówiła, że pół godziny. Tutaj oznaczenia tragiczne. Za tym metalową bramą jakiś urząd się kryje. Jak widzę Humanos, to... O.
A szukam bankomatu znowu. Ciśnienie mi to tak podnosi, że... Tam trzeba iść, gdzie ci dwaj. I oczywiście myszkę gryzie, to pierwsze, po drugie aparat świruje. Zawsze coś. Elektronika nie znosi wody, piasku, wiatru, kurzu. I znowu mi coś nawłaziło, muszę zobaczyć, co z nim jest. Już go tyle razy robiłam. Zawsze sama. Oczywiście zaklejone przyciski, nie odkleiły się.
Teraz mam 23 stopnie. Po południu wzrośnie do powyżej 30. Odczuwalna będzie na pewno wyższa. Sprzęt jeszcze jakoś działa, ale normalnie się grzeje. I ja już mam kompa kupionego takiego, który normalnie lepiej wentyluje. Nie dacie rady na sprzęcie, wam powiem, jeżeli będą naokoło panowały temperatury powyżej 30. Po południu nie ma szans, żeby pracować. On się zaczyna tak przegrzewać, że kiepsko działa. Spowalnia wszelkie procesy. I jak jesteście dłużej, to kupcie sobie kubek, bo normalnie w tych hostelach pożoga, wszędzie plastik. I woźcie ze sobą łyżkę. To praktykuję już od czasów Indonezji, gdzie trzeba było wszędzie jeść rękami, bo tutaj normalnie pożoga. Nie ma ani kubka, ani łyżki.